Siema. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić 5 fundamentów prawidłowego odżywiania. Obserwując wiele profili, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, czy na YouTubie, no często jesteśmy atakowani tak naprawdę pierdołami. Skupiamy się na formach witamin czy magnezu, który dostarczamy do organizmu. Skupiamy się na jedzeniu na przykład oleju kokosowego zamiast masła czy margaryny, jakieś probiotyki czy jeszcze inne suplementy, a tak naprawdę zapominamy o podstawach, o tym, co jest najważniejsze, żeby nasza dieta była skuteczna. Zacznijmy zatem od punktu pierwszego i tak jak już mówiłem, przedstawię 5 punktów, które uporządkowane są od najważniejszego do generalnie najmniej ważnego. Punkt pierwszy, kaloryczność. I tutaj, tak jak już wspominałem w moim pierwszym filmie odnośnie odchudzania, kaloryczność diety jest najważniejsza. Jeżeli dostarczymy więcej kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie, to oczywiście masa naszego ciała będzie szła ku górze. Czy to jest dobre, czy złe, to oczywiście zależy od naszych celów. Jeżeli naszym celem jest budowanie masy mięśniowej, oczywiście dieta z surplusem kalorycznym będzie jak najbardziej wskazana. Jeżeli redukujemy masę ciała, jeżeli chcemy pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej, oczywiście ten deficyt jest konieczny. Dlatego według mnie to jest taki fundament naszej diety, o którym nigdy nie możemy zapominać. I teraz pamiętajcie, że w internecie dostępnych jest bardzo wiele kalkulatorów, które wyliczają na podstawie pewnych algorytmów nasze zapotrzebowanie. I według mnie fajnie jest taki kalkulator użyć, ale tylko raz w życiu. Jeżeli mamy już takie bazowe zapotrzebowanie wyliczone, wiemy, jaki jest rząd wielkości naszego zapotrzebowania, czy to jest 1500 kalorii, czy to jest 2500 kalorii, czy to jest 3500 kalorii. Mając taką bazę, poprzez obserwację jesteśmy w stanie dopasować tą kaloryczność diety do naszych faktycznych zapotrzebowań. Pamiętajcie, że jeżeli z kalkulatora wyjdzie na przykład 1800 kilokalorii, a mimo to nasza waga będzie maleć, to tak naprawdę jesteśmy w deficycie i może gdzieś popełniliśmy błąd w ocenie na przykład aktywności fizycznej i nasze bazowe zapotrzebowanie wynosi 2000 kilokalorii. Dlatego Jeżeli już mamy w jakimś sensie to wyznaczone, to dokonujemy korekt tylko i wyłącznie poprzez obserwację czy masy naszego ciała, czy poprzez obwody i na tej podstawie właśnie regulujemy nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Uważam, że częste korzystanie z takich kalkulatorów zupełnie mija się z celem. Drugim bardzo ważnym fundamentem naszej diety jest rozkład makroskładników. Chodzi mi tutaj oczywiście o białka, tłuszcze i węglowodany, bo to właśnie one decydują, w jakim kierunku będzie szła nasza sylwetka. Jeżeli oczywiście dostarczymy odpowiednią ilość białka, odpowiednią ilość tłuszczy, jesteśmy w stanie chociażby budować tak zwaną beztłuszczową masę mięśniową, chociaż oczywiście tam troszeczkę tego tłuszczu przybędzie. I tak samo, jeżeli proporcje będą odpowiednie, jesteśmy w stanie dokonać rekompozycji naszego ciała, czyli budować masę mięśniową i przy okazji redukować tkankę tłuszczową. Tak przyjęło się, że mniej więcej powinniśmy spożywać między 1,6 grama białka przy budowaniu masy mięśniowej, nawet do 2 gramów przy redukcji. Jeżeli chodzi o tłuszcze, jest to tam w granicach 25-40%, no i resztę uzupełniamy węglowodanami. Może się wydać, że te widełki są dosyć duże, ale tak naprawdę każdy z nas ma inne preferencje i inne wartości będą nam służyły. Kolejnym punktem, trzecim, są mikroskładniki. I teraz powiem tak, jeżeli nasza dieta jest dobrze skomponowana pod względem kaloryczności i makroskładników, to mogę Was zapewnić, że w 95% mikroskładniki również będą odpowiednie. Chodzi mi tu oczywiście o wszelkiego rodzaju witaminy i minerały. Jeżeli spożywamy dobre jakościowo pożywienie typu jajka, mięso, czy produkty pełnoziarniste, kasze, zboża, nie powinno być tutaj problemów z dostarczeniem wszystkiego z pożywienia i naprawdę ta suplementacja, tak jak już powiedziałem, w 99% jest zbędna. Idąc dalej, czwartym punktem, jeżeli chodzi o ważność, tutaj ja bym umieścił tak zwany timing, czyli to, kiedy spożywamy nasze posiłki. I tak jak już wspomniałem, jeżeli pierwsze trzy punkty są spełnione, to tak naprawdę czy my zjemy 3 posiłki, czy my zjemy tych posiłków 6, nie ma jakiegoś większego znaczenia. Oczywiście, jeżeli budujemy masę mięśniową, zaleca się, żeby tych posiłków było około między 4 a 6, żeby dostarczyć w każdym posiłku 30-40 gram białka, żeby ten próg leucynowy osiągnąć. No i oczywiście jest to może nie tyle co bardzo ważne, ale istotne. Jednak czy to będą 3 posiłki, czy 6, Przy osobie średnio zaawansowanej naprawdę nie będzie miało to większego znaczenia. I ostatni punkt, który chciałbym tutaj poruszyć, jest to suplementacja. I nie przez przypadek jest to na piątym miejscu, ponieważ suplementacja, jak sama nazwa wskazuje, jest to po prostu dodatek do pożywienia. Jeżeli spożywamy odpowiednią ilość kalorii, dostarczamy odpowiedniej ilości makroskładników w odpowiednim rozkładzie, nasze pożywienie jest dobre jakościowo, to zapewne suplementacja nie jest nam w ogóle potrzebna. Według mnie lepiej pieniążki, które byśmy wydali na jakieś suplementy, przeznaczyć po prostu na lepsze jakościowo pożywienie. Krótko podsumowując, skupmy się na prawdziwych fundamentach diety typu kaloryczność oraz rozkład makroskładników. Idąc dalej, skupmy się na dobrym jakościowo pożywieniu, a zapewne będziemy zdrowsi, będziemy lepiej odżywieni niż 95-99% społeczeństwa. Także nie skupiajcie się, tak jak już powiedziałem, na pierdołach typu niejedzenie glutenu czy laktozy, bo to jest tak naprawdę kilka procent społeczeństwa, które powinno odrzucić takie produkty, a skupmy się na fundamentach, na takiej bazie, bo bez tego tak naprawdę nie osiągniemy nic. Jeżeli nasze zapotrzebowanie kaloryczne będzie mniejsze niż to, ile kalorii dostarczymy, to przytyjemy i to nie ma znaczenia, czy my zjemy ten gluten, czy nie, bo zupełnie nie o to tutaj chodzi. Pamiętajcie, że suplementy to są tylko dodatki, które gdzieś tam pomagają może pewne niedobory uzupełnić. I tutaj też nie powinniśmy nie wiadomo jakich suplementów korzystać. Na pewno o suplementacji nagram kolejny filmik. Tak na szybko mogę tylko powiedzieć, że no generalnie polecam witaminę D3, polecam kwasy omega-3, polecam suplementację białka, jeżeli nasze treningi są dosyć intensywne, jest ich dużo. Dużo mam na myśli nie 3-4 godziny w tygodniu, tylko bardziej 2-3 godziny dziennie, to wtedy jak najbardziej ta suplementacja gdzieś tam nam pomoże, ewentualnie przy treningach siłowych kreatyna, cytrulina i tak naprawdę to jest wszystko, to jest taki maks, który powinniśmy stosować, ale tak jak już mówiłem, nagram o tym kolejny filmik. I taka jedna przestroga, jeżeli idziecie do dietetyka i na dzień dobry słyszycie: eliminujemy gluten, eliminujemy laktozę, włączamy takie i takie produkty do diety, uciekajcie jak najdalej, bo nie tędy droga.
Skupcie się na fundamentach, na kaloryczności, na pełnowartościowym, nieprzetworzonym pożywieniu, a z pewnością <laughs> osiągnięcie swój cel. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie właśnie fundamentów odżywiania, nie wahajcie się zadać pytania w komentarzu, a z pewnością jak tylko będę znał odpowiedź, to jej udzielę. Dziękuję za uwagę. Na razie, do zobaczenia.